Moi drodzy, 6 rano, a wiecie, jak kocham wstawać o 6 rano. No ale warto w tym pięknym miejscu na wschód słońca, no i na lot balonem, na który się udajemy. Także zapraszam. Zobaczcie, jak to wygląda z mojej perspektywy. Jakubuś, nastawienie? Gotowy do startu?
Zajebiście, oczywiście. W każdej chwili.
Elegancko. Jak tam młoda, gotowa do startu?
Zawsze. Zawsze i wszędzie.
Tak, Jakub. Matka? Staś, żyjesz?
Nie.
<laughs> Ojciec? Ojciec, pełne życie, normalnie. To mi się podoba, to jest energia. Zapraszam. Ten ląduje, a ci jak hieny za nim lecą całą chmarą. No i co? Pizgnie który o ziemię, czy nie pizgnie? No powiem tak, klasa. Jeśli się nie ma lęku wysokości. No i ziomek chce nas tam wylądować. Ciekawe, czy się uda. My już w pozycji do lądowania. Schodzimy w dół, zaraz pizgniemy w ziemię.
Powiem tak, elegancko. Polatali i wczoraj, i dzisiaj. Bardzo fajnie. Trochę byłem przestraszony na początku, bo wysokości to ja niespecjalnie lubię. Ale no, ziomek był spoko, w sensie pilot. Ekipa też. Bardzo fajna zajawa. Mam nadzieję, że wam też się podoba. Peace. Balon zwinięty, zdjęcia nakręcone, a my zawijamy się coś zjeść i lecimy z powrotem do naszego hotelu. Jeszcze chyba dzisiaj coś ponurkujemy. Także do niedługo.
Ciekawe, czy to będzie słychać na filmie.
Into this marine again, if you can please stay upstairs, because we need to tie the ropes and this stuff.